Serwus, chłopaki. Widzicie tą taką pomarańczową łunę za mną? dwadzieścia jeden po trzecie, żeby to dobrze było widać. No i śmigam do jeziorka, pokazać wam, jak poranne słoneczko jest w miarę wysoko. Rewelacja! No i ta zieleń, ta zieleń i to przebijające się słoneczko. Zarąbista miejscówka. Pięknie to wygląda. A na śniadanko dokończymy sobie chlebek, masełko, taka przekąska na koniec. Jagódki sobie zjem. Zdejmujesz pistolet, tankujesz i płacisz, jak w Polsce. Bo dla mnie to ewenement, bo tutaj tego tak nie ma normalnie. Normalnie to jest tylko karta, płacisz w, w tym, przykładasz do czytnika przy dystrybutorze i tankujesz. Chciałem się schronić przed deszczem, zakopałem. Sam motocykl stoi. No i przejechałem Kuusamo i za Kuusamo coś się stało i musiałem do Kuusamo wrócić. Tu jest rysa. On się złamał w tamtą, jakby po prostu za duża siła poszła do góry, do mnie, w plecy. Asem, żeby go z dwóch stron docisnąć. W sumie mógłbym zaryzykować i jechać, bo się to trzyma. Nic złego się nie, w cudzysłowie nie dzieje, no ale zawsze z tyłu głowy jest. A jak coś pierdzielnie i to nie daj Boże w drodze i jeszcze komuś zrobię krzywdę z tyłu, jak ktoś będzie za mną jechał. No właśnie. Jestem właśnie tutaj u mechanika. Niedzielę jest nieczynne. Zatem będę musiał gdzieś tu znaleźć miejscówkę i przenocować. Zobaczymy w ogóle, jak się dogadam. <laughs> I pewnie jutro z rana, poniedziałek, podjadę do niego i zobaczymy, czy się dogadam, czy w ogóle da się to naprawić. Zatem dzisiejszy dzień jest króciutki. piętnasta trzydzieści siedem. W jakimś czerwonym sosie są. Słodkie i słone bardzo. No i chyba nie jest źle. Nawet powiedział, że nawet dobrze.